Witam wszystkich. Dzisiaj będziemy mówić o filmie, przed obejrzeniem którego polecam przygotować sobie paczkę chusteczek oraz zaopatrzyć się w kogoś, do kogo będziemy mogli się przytulić, najlepiej jakąś pluszową maskotkę. Będziemy omawiać jeden z najsmutniejszych klasyków dzieciństwa. Film, po którym pewnie niejedna osoba do dziś ma traumę. Film, na którym nawet Al Bundy płakał.
Nie płaczę na filmach, tylko na żółtym psisku, bo on był bardzo smutny.
Mowa oczywiście o Żółtym Psisku.
Żółte psisko.
Jest to pierwszy odcinek z nowej serii Klasyki Dzieciństwa, w której nie chcę ograniczać się tylko do filmów z wytwórni Disneya, ale po prostu ogólnie omawiać różne filmy aktorskie właśnie jakby w takiej konwencji. Dzisiaj mamy Żółte Psisko, które akurat w sumie jest z wytwórni Disneya, ale po prostu jakoś tak stwierdziłam, że fajnie będzie sobie od tego zacząć, bo jest to taki klasyk, który w naszym kraju jest znany, ale może nie aż tak bardzo, jak na przykład no, w Stanach Zjednoczonych jest to naprawdę taki mega klasyk i po prostu każdy to zna. Dużo ludzi się na tym wychowało. Chociaż wiem, że też u nas na pewno dużo osób w ogóle jeszcze było na tym w kinie, gdzieś tam za młodu. Mam na myśli właśnie takie starsze roczniki. Film powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, czyli ma już parę ładnych lat. Jest to pierwszy film Disneya z nurtu Dziecko i jego przyjaciel zwierzak. Oczywiście wcześniej na przykład była chociażby Lassie, którą też będziemy sobie omawiać w jednym z odcinków. Film jest zrobiony trochę w takim stylu westernowym. Między innymi akcja jakby toczy się mniej więcej w takim okresie. Film opowiada historię rodziny, gdzie ojciec wyjeżdża w daleką podróż, wyprawę, żeby sprzedać bydło, zrobić pieniądze i wrócić. Mamy tutaj więc y, ojca, mamę i jeszcze ich dwóch synów, starszego Travisa i młodszego Arlisa. Gdy mężczyzna wyjeżdża, powierza jakby opiekę nad rodziną starszemu synowi. On bardzo poważnie traktuje swoje zadanie, stra- zachowuje się poważnie, męsko, odpowiedzialnie, wykonuje swoje obowiązki. I właśnie wtedy pojawia się nasze tytułowe psisko. Początkowo niemile widziany pies, przybłęda, który robi więcej szkody niż pożytku, z czasem zdobywa sobie sympatię całej rodziny. Najpierw najmłodszy Erlis zaprzyjaźnia się z psem, ale nie do końca podoba się to jego starszemu bratu, który jest dosyć sceptycznie nastawiony do psa. Wszystko zmienia się w momencie, kiedy żółte psisko ratuje życie chłopca.
Mały Arlis jest dosyć żywym dzieckiem i nie zawsze jego pomysły są dobre i bezpieczne. Mały wpadł na pomysł zabawy z małym niedźwiadkiem. Jednak przez to mógł zostać zaatakowany przez niedźwiedzicę. Na szczęście żółte psisko broni chłopaka i tym oto sposobem zdobywa szacunek i sympatię starszego Travisa. Travis zaprzyjaźnia się ze zwierzakiem, zabiera go ze sobą na polowanie, odkrywa, że pies ma umiejętności pasterskie, potrafi panować nad bydłem i pomaga mu przy znakowaniu dzików. I właśnie wtedy mamy jeden z takich pierwszych, mocniejszych momentów w filmie, kiedy Travis podczas znakowania dzików spada z drzewa, a żółte psisko, a żółte psisko rzuca się mu na pomoc, odganiając dziki od niego, samemu zostając ciężko rannym. Oczywiście i Travis, i żółte psisko wylizują się ze swoich ran. Niestety sielanka nie trwa zbyt długo, bo okazuje się, że w okolicy panuje wścieklizna. Aż pewnej nocy na mamę chłopaków i towarzyszącą i, i pomagającą im ich przyjaciółkę rzuca się wściekły wilk. Oczywiście żółte psisko rzuca się na pomoc. Następuje scena walki psa z wilkiem, którą przerywa Travis celnym strzałem do wilka. Niestety, wtedy już wiemy, że z tego nie będzie nic dobrego. Zdrowy wilk nie rzuca się na ludzi przy ogniu. Jednak Travis namawia swoją mamę, żeby zamknąć żółte psisko i poczekać, czy faktycznie zachoruje, czy może jednak wszystko będzie dobrze i pies będzie zdrowy. No i może już nie będę mówić tutaj dalej, jak to się skończyło, bo jest to raczej dosyć łatwe do przewidzenia, nawet jak ktoś nie oglądał jeszcze filmu. Natomiast mimo tego film jest tak nakręcony, zrobiony i zagrany, że naprawdę warto obejrzeć go i przeżyć jakby tą przygodę wspólnie z bohaterami. W filmie nie brakuje takich prostych chwytów, które od razu łapią nas za serce, ściskają gardło, a właśnie w tej wspomnianej końcowej scenie myślę, że mało kto wytrzyma i nawet największy twardziel popuści chociaż łezkę nad losem żółtego psiska i, i Travisa. Film ma prosty scenariusz, prostą historię, taką, taką ciepłą i taką swojską, że naprawdę bardzo przyjemnie się to ogląda. Czas przy filmie szybko zlatuje. Mimo że tak jak wspomniałam, film jest przewidywalny, to naprawdę jeśli ktoś go jeszcze nie widział, zachęcam do obejrzenia. Naprawdę warto, jest to świetny klasyk, którego tak naprawdę myślę, że wstyd nie znać. Dziękuję wszystkim za obejrzenie i pozdrawiam.
No, Mama.
Mamo, nie.
There's no hope for him now, Travis.
Nie ma nadziei.
He's suffering.
On cierpi.
You know we've got to do it.
Trzeba to zrobić.
I know, Mama.
Wiem.
He was my dog.
To mój pies.
I'll do it.
Ja to zrobię.